Czciciele Matki Bożej Fatimskiej, wielce czcigodny kustoszu tego sanktuarium, ale także chciejmy jak najserdeczniej powitać byłego kustosza, który z tęsknoty, z miłości do Matki Bożej Fatimskiej, do tego miejsca przybył i tutaj spowiada. Cieszymy się z tego i będziemy się modlić, tak jak poprzednio, żeby wyszedł z dolegliwości tej choroby związanej z operacją. A oklaskami powitajmy jego obecność wśród nas. Kochany księże Ryszardzie, te oklaski są wyrazem naszej wdzięczności za Twoją obecność, a nade wszystko za to, co tutaj robiłeś, uświęcałeś tych ludzi, pielgrzymów. Wiele z nich już śpi snem wiecznym, ale Ciebie mile wspomina. Tak samo jak mile wspominamy Twoją dobrą matkę, bardzo pobożną, która cieszyła się, że mogła nosić w procesji figurę Matki Bożej. Dzisiaj już jest po tamtej stronie rzeczywistości i dzisiaj inaczej patrzy na ten świat. <clears throat> Dzisiaj chce nam powiedzieć, że my tu mamy czasowe miejsce zamieszkania. Pobyt stały to jest wieczność. Ale błogosławieni są ci, którzy te rzeczy rozumieją i którzy bardziej zdają sobie z tego sprawę, że trzeba wcześniej czy później ten świat pożegnać. Chociażby człowiek nie wiadomo jak długo żył, to jednak im starszy jest, te lata szybko mu biegną, przychodzi starość, dolegliwości związane ze starością, choroba i nieubłagana śmierć. Ale dar życia, dar służby Bogu i bliźnim, dar uwielbienia Matki Bożej jest to rzecz niezwykła. I wy tu tak pielgrzymujecie, jak Matka Boża pielgrzymowała do Jerozolimy z Jezusem Chrystusem. Raz ten Chrystus zaplątał się jej. Poszukiwała go trzy dni, aż znalazła go w świątyni na rozmowie z uczonymi, jak im pytania zadawał, a oni nie mogli się nadziwić jego mądrości. Wszak nie miał studiów uniwersyteckich, a górował nad nimi, dlatego, że był Bogiem, miał wiedzę boską.
I dlatego my też naśladujemy Zbawiciela świata, Matkę Bożą, Dziecię Jezus, świętego Józefa i pobożnych patriarchów, którzy pielgrzymowali, począwszy od praojca Abrahama, który pielgrzymował z daleka, z dalekiego Ur Chaldejskiego do ziemi obiecanej. Ale nie wszystkim jest dane rozumieć, czym jest pielgrzymowanie, czym jest udział w takich nabożeństwach fatimskich, jak one bardzo umacniają nas duchowo, jak umacniają nasze rodziny, jak powodują, że żyjemy godnie i szlachetnie. Bo gdy analizuje się ludzi wierzących i niewierzących, to wierzący się okazuje, że są ludźmi z natury kulturalnymi, bo one widzą w każdym człowieku obraz Jezusa Chrystusa i Jego słowa, coście uczynili, innym nieście uczynili. Dlatego też przypowieści Chrystusa o dłużniku, któremu symboliczny z Pisma Świętego Pan darował wielki dług, a on nie chciał małego długu zwrócić, jest wielka nauka, bo jesteśmy dłużnikami Pana Boga i On nam wszystko daruje w sakramencie pokuty, a chce, żebyśmy też nie siedem, ale siedemdziesiąt siedem, to znaczy zawsze przebaczali. Trudno nam czasem zdobyć się na ten akt przebaczenia, ale to jest jedyna właściwa droga, bo gdy człowiek żyje w napięciu, w niezgodzie, to z tym się wiążą stresy, a stresy są często źródłem chorób nawet nieuleczalnych, skracają życie. I ludzie bogobojni, szlachetni żyją dłużej, mają zdrowsze nerwy, większą pogodę ducha i widzą sens swojego życia. Dla człowieka niewierzącego grób to jest akt rozpaczy. To koniec. Nie widzą tu żadnego wytłumaczenia racjonalnego. Ale też pamiętajmy, że owocem działalności ludzi wierzących to są od samego początku historii szpitale dla trędowatych, nieuleczalnie chorych. To są akty dobroczynne na rzecz biednych, bezdomnych. To robi wiara.
A co czyni niewiara? Ludzie niewierzący to tylko walczą tak jak przysłowiowe zwierzęta żarłoczne o ścierwo. Żrą się, wtrącają do więzień. I jak znamionami ludzi dobrych są wiekopomne dzieła dobroczynne, tak znakiem ateizmu są obozy śmierci. I najwięksi bezbożnicy dwudziestego wieku, budując raj na ziemi, stawiając się na miejsce Boga, co spowodowali? Wybudowali łagry, wybudowali obozy koncentracyjne. Auschwitz, Birkenau, Buchenwald, Sobiebor, Mauthausen, Oranienburg i tyle innych. Tyle łagrów powstało na terenie Związku Radzieckiego. Obozy przymusowej pracy, gdzie ludzie Bogu ducha winni musieli ciężko pracować i nie mieli odpowiedniego zabezpieczenia medycznego i szyb, szybko kończyli życie. Właśnie tu się pokazuje, co daje wiara ludzkości, a co daje ateizm. Ateizm jest największym nieszczęściem. I ateiści nie są szczęśliwi. Nie mogą rozwiązać pewnych problemów życiowych. I dlatego ta szatańska nienawiść do ludzi wierzących, by ich opluć, by ich poniżyć, by coś wymyśleć przeciwko nim. I dzisiaj w prasie nie opisuje się tych, którzy rozkradają Polskę. Jak bardzo się nieraz niektórzy na tym wzbogacili, ale wszystko do czasu. Natomiast opisuje się i podaje w krzywym zwierciedle ludzi bogobojnych, szlachetnych. Ileż to możecie wyczytać niemal w każdej gazecie. Kalumni, oszczerstw na Bogu ducha winnego ojca Tadeusza Rydzyka, który tyle dobra stworzył dla Polaków w kraju i poza, poza granicami. Radio Maryja ratuje Polaków poza krajem od wynarodowienia. Przypomina im o ich źródłach. Nawet czasem są transmisje Radia Maryja dla Polaków za granicą. Ostatnio na Zaolziu, które należy do Czech, była transmisja mszy świętej Radia Maryja, w czasie której kazanie wygłosił biskup bielsko-żywiecki Tadeusz Rakoczy. Dlatego Polonia tak cieszy się tym radiem, wspomaga materialnie.
I ludzie wierzący przecież wspomagają to radio. I to radio ma wspaniałe programy. A gdy byłem w szpitalu, niektórzy by się załamali, gdyby nie słyszeli tego radia. Ono ich podtrzymuje na duchu, daje nadzieję. Jakoś ufali Bożej Opatrzności. Może niektórzy przez to radio przeżyli nieraz wielkie stresy i kryzysy.